Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej Fiata 500X w wersji na rok 2023. Omówimy jego cenę, specyfikacje i dane techniczne, aby pomóc Wam zdecydować, czy ten samochód jest dla Was odpowiedni. Zaczynamy. Wprowadzenie. Witajcie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej Fiata 500X w wersji na rok 2023. Omówimy jego cenę, specyfikacje i dane techniczne, aby pomóc Wam zdecydować, czy ten samochód jest dla Was odpowiedni. Cena. Cena Fiata 500X 2023 zaczyna się od 89 900 zł za wersję podstawową. Cena ta może jednak wzrosnąć w zależności od wybranego silnika, wyposażenia i dodatków. Najdroższa wersja, 500X Sport, kosztuje 134 900 zł. Silniki. Fiat 500X 2023 jest dostępny z trzema silnikami benzynowymi i jednym silnikiem wysokoprężnym. Silniki benzynowe to 1.0 Firefly Turbo o mocy 120 km, 1.3 Firefly Turbo o mocy 150 km, 1.3 Firefly Turbo Hybrid o mocy 150 km. Silnik wysokoprężny to 1.6 Multijet o mocy 130 km. Wyposażenie. Fiat 500X 2023 jest dostępny w czterech wersjach wyposażenia: POP, Cross, Sport, Yacht Club Capri. Wersja POP jest wyposażona w podstawowe elementy, takie jak klimatyzacja manualna, system multimedialny Uconnect z 7-calowym ekranem dotykowym i 6 głośnikami, elektrycznie sterowane szyby przednie i tylne oraz światła do jazdy dziennej LED. Wersja Cross dodaje do tego inne 17-calowe felgi aluminiowe, relingi dachowe, czujniki parkowania tylne i system kontroli trakcji. Wersja Sport wyróżnia się sportowym zawieszeniem, 18-calowymi felgami aluminiowymi, sportowymi fotelami i kierownicą obszytą skórą. Wersja Yacht Club Capri to najbardziej luksusowa wersja, która charakteryzuje się dwukolorowym nadwoziem, 18-calowymi felgami aluminiowymi, skórzaną tapicerką i systemem nagłośnienia Beats Audio. Dane techniczne. Fiat 500X 2023 ma długość 4263 mm, szerokość 1796 mm i wysokość 1595 mm. Rozstaw osi wynosi 2570 mm. Pojemność bagażnika to 350 litrów, a po złożeniu tylnych siedzeń wzrasta do 1000 litrów. Podsumowanie. Fiat 500X 2023 to atrakcyjny samochód miejski, który oferuje szeroki wybór silników, wyposażenia i wersji. Jest to dobra opcja dla osób, które szukają stylowego i praktycznego samochodu do jazdy po mieście. Dodatkowe informacje.
Fiat 500X 2023 jest objęty trzyletnią gwarancją producenta. Samochód jest dostępny w 10 kolorach nadwozia. Możliwe jest zamówienie samochodu z fabrycznym systemem LPG. Zachęcam do obejrzenia pełnego filmu, aby dowiedzieć się więcej o Fiacie 500X 2023. Fiat 500X 2023 to odświeżona wersja popularnego crossovera, która wprowadza kilka znaczących zmian. Najbardziej zauważalną różnicą jest nowy design przedniej części, z nowym grillem, zderzakiem i reflektorami. Wnętrze również zostało odświeżone, z nową kierownicą, deską rozdzielczą i systemem multimedialnym. Pod maską znajdziemy nowe silniki benzynowe i wysokoprężne, które są bardziej oszczędne i wydajniejsze. Fiat 500X 2023 jest dostępny w trzech wersjach wyposażenia: Pop, Lounge i Sport. Ceny zaczynają się od 89 900 zł za wersję Pop z silnikiem benzynowym 1.0 o mocy 120 km. Wersja Lounge z silnikiem benzynowym 1.3 o mocy 150 km kosztuje od 104 900 zł, a wersja Sport z silnikiem benzynowym 1.3 o mocy 180 km kosztuje od 119 900 zł. Którą wersję wybrać? To zależy od Twoich potrzeb i budżetu. Jeśli szukasz podstawowego crossovera z dobrym wyposażeniem, wersja Pop będzie wystarczająca. Jeśli chcesz więcej mocy i lepszego wyposażenia, wybierz wersję Lounge lub Sport. Fiat 500X 2023 jest dostępny z trzema silnikami benzynowymi i jednym silnikiem wysokoprężnym. Silniki benzynowe to 1.0 o mocy 120 km, 1.3 o mocy 150 km, 1.3 o mocy 180 km. Silnik wysokoprężny to 1.6 Multijet o mocy 130 km. Wszystkie silniki są dostępne z sześciobiegową manualną skrzynią biegów lub siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów z podwójnym sprzęgłem. Oszczędność paliwa Fiata 500X 2023 zależy od wybranego silnika i skrzyni biegów. Najbardziej oszczędnym silnikiem jest 1.0, który zużywa średnio 5,7 litra paliwa na 100 km. Silnik 1.3 zużywa średnio 6,2 litra paliwa na 100 km, a silnik 1.6 Multijet zużywa średnio 4,7 litra paliwa na 100 km. Rzeczywiste zużycie paliwa może się różnić w zależności od stylu jazdy, warunków drogowych i innych czynników. Wnętrze Fiata 500X 2023 jest przestronne i wygodne. Przednie fotele są wygodne i zapewniają dobre wsparcie boczne. Tylna kanapa jest również przestronna i może pomieścić dwie osoby dorosłe. Bagażnik ma pojemność 350 litrów, a po złożeniu tylnej kanapy pojemność bagażnika wzrasta do 1000 litrów. Fiat 500X 2023 jest wyposażony w system multimedialny Uconnect, który jest dostępny z ekranem dotykowym o przekątnej 7 lub 10,25 cala. System Uconnect jest kompatybilny z Apple CarPlay i Android Auto. Fiat 500X 2023 jest również wyposażony w system audio premium Beats Audio z 6 głośnikami. Fiat 500X 2023 jest wyposażony w szereg funkcji bezpieczeństwa i wspomagających kierowcę, w tym system ostrzegania o kolizji, system automatycznego hamowania awaryjnego, system ostrzegania o opuszczeniu pasa ruchu, system monitorowania martwego pola, system rozpoznawania znaków drogowych. Fiat 500X 2023 jest objęty czteroletnią gwarancją lub 120 tysięcy kilometrów. Gwarancja obejmuje również asystans drogowe. Specyfikacja: wartość długość 4263 mm, szerokość 1796 mm, wysokość 1595 mm, rozstaw osi 2570 mm, pojemność bagażnika 350 litrów, pojemność bagażnika, po złożeniu tylnej kanapy, 1000 litrów, masa własna 1290 kg, dopuszczalna masa całkowita 1750 kg, pojemność zbiornika paliwa 48 litrów, zużycie paliwa średnie 5,7 do 4,7 litra na 100 km, emisja dwutlenek węgla 129 do 124 g/km, prędkość maksymalna 180 do 200 km na godzinę, przyspieszenie 0 do 100 km na godzinę 9,4 do 7,9 sekundy.